Cześć, tak, nazywam się Kamil Bolek i ze zawodu oglądam YouTube'a. Przy czym oglądam go przede wszystkim jako taki fenomen socjologiczny, zjawisko popkulturowe, no i narzędzie marketingowe. I chciałem się dzisiaj z wami podzielić takim paradoksem i pewną sprzecznością, którą ja napotykam w zasadzie codziennie w swojej pracy. Bo influencer marketing bazuje na takich zjawiskach i trendach, które doskonale znacie i które były już wielokrotnie poruszane w wielu prezentacjach przede mną. Bo była mowa o light T V viewersach, o tym, że tradycyjnych mediów konsumujemy coraz mniej. Google, Nielsen, Gemius, wszyscy opowiadali o tym, jak rozwarstwiają nam się grupy docelowe i że ta młodsza grupa poniżej trzydziestego piątego roku życia jest coraz trudniejsza do złapania. Dosłownie chyba dwie prezentacje temu były też pokazywane dane Gemiusa Adril, że nawet jak ktoś jest przed tym telewizorem, no bo o tym jest też cała mowa o oglądalności telewizji, to nie do końca jest tak, że ogląda telewizję, ale ogląda również reklamy, które są tam emitowane. Na podstawie case'a tam widziałem, że było siedemdziesiąt kilka procent. Wcześniej w tym badaniu pokazywano, że aż dziewięćdziesiąt trzy procent internautów w Polsce sięga po smartfona, kiedy emitowana jest im reklama. Z tych danych wynikało, że wtedy jedna czwarta ponad wszystkich reklam nie jest oglądana z poświęceniem jej należytej uwagi, ale jest pomijana. Przed chwilą w prezentacji Gemiusa widzieliście, że ten odsetek może być jeszcze większy. Czy w internecie jest lepiej? No niestety nie. Tam internauci też za wszelką cenę starają się uciec od tak zwanej tradycyjnej reklamy, zablokować ją albo w ogóle jej nie widzą czy nie klikają. I o zjawisku adblocka też było. Było też również o tym to w takim razie, gdzie są odbiorcy i gdzie jest ich uwaga. I tutaj przede wszystkim właśnie Google i YouTube również o tym opowiadali, jak duży dzisiaj zasięg i dotarcie i penetrację wśród internautów ma wideo online, ono sięga dziewięćdziesięciu kilku procent i chociażby sam YouTube dzisiaj to jest ponad dwadzieścia sześć milionów Polaków regularnie korzystających z YouTube'a, ale to, co nas interesuje, to nie tylko jest liczba osób, czy liczba wejść na tego YouTube'a, ale też czas, jaki oni poświęcają na konsumpcję tych treści. I akurat ten wykres po prawej stronie, który widzicie, to są, to jest średni czas trwania jednego wyświetlenia youtubera w naszej sieci. Więc bez treści muzycznych, bez, nie wiem, streamów na Twitchu, ale faktycznie treści youtuberów oglądane przez ludzi i ten czas z roku na rok cały czas nam się wydłuża. Mamy też bardzo różny udział grup docelowych i faktycznie jest tak, że ta grupa, która tradycyjnych mediów ogląda coraz mniej, jest na tym YouTubie, jest w tym digitalu i te dane, które też widzicie, to jest demografia widowni youtuberów z naszej sieci, czyli osiemset pięćdziesiąt kanałów i prawie miliarda wyświetleń miesięcznie, jakieś dwieście milionów subskrypcji, czyli całkiem duża próbka badawcza. To się też pokrywa z danymi z zewnątrz, chociażby Nielsena czy Gemiusa, gdzie faktycznie jest tak, że mamy tam nadreprezentację tych osób. No i influencerzy bazują też na czymś, co też padło w niektórych prezentacjach wcześniej, że jako konsumenci i jako ludzie zdecydowanie bardziej ufamy innym ludziom niż markom. A co pokazały badania Google'a, i to jest dość ciekawe, to to, że czterdzieści procent milenialsów, którzy subskrybują kanały na YouTubie, twierdzą, że YouTuberzy rozumieją ich lepiej niż ich rodzina i znajomi. I patrząc zawsze na te dane, zastanawiam się, gdzie popełniliśmy błąd. Zarówno jako marketerzy, skoro wszyscy ufają ludziom, a nie markom, i zarówno e, jako znajomi i przyjaciele, skoro youtuberzy są często tak bliżej tego pokolenia Y niż my sami w naszych, w naszych relacjach. Pandemia pokazała też, że influencerzy zyskali na znaczeniu w życiu publicznym. E, najpierw Finlandia, później państwa skandynawskie w ogóle wskazały, że influencerzy, social stars, YouTube creators, że oni są najważniejsi w edukowaniu ludzi o, pan, o, o pandemii, o obostrzeniach i o wszystkim, co tam się dzieje. Okazało się, że w Polsce również ten trend był obecny, bo tych dwóch z panów spotkało się, żeby nagrać rozmowę o tym, co będzie dalej, czy miasta będą zamykane, jak wszystko będzie wyglądało. Nie wiem, czy obu tych z panów znacie. Jednego spodziewam się, że na pewno. Drugi to jest jakiś przedstawiciel rządu, który o tym opowiadał. Ten pierwszy to oczywiście Blowek, jeden z najpopularniejszych youtuberów w Polsce. Później mieliśmy wybory w naszym kraju i tam też się okazało, że to influencerzy ciągnęli kampanie profrekwencyjne, szczególnie właśnie w tych młodszych grupach i nawet prezydent Andrzej Duda pojawił się na kanale Karola Paciorka, gdzie udzielał wywiadu. Dlatego wydatki na influencer marketing no, galopują i z roku na rok to są coraz większe budżety wydawane na influencerów. I to jest jedna strona tego świata i to są trendy, które spodziewam się, że w większości znacie. Tylko druga strona tego świata wygląda trochę inaczej. Czy ja poświęciłem sześć lat swojej pracy, sześć lat z ostatniej części swojej kariery na tym, żeby o tym mówiono. Żeby mówiono o influencerach, żeby oni się stali częścią mainstreamu, żeby marketerzy dostrzegli ich potencjał. I słuchajcie, po sześciu latach to się udało. Wszyscy wszędzie mówią o influencerach, oni są tematem konferencji, są w nagłówkach mediów plotkarskich, rankingów branżowych. Wszyscy mówią o influencerach i wszędzie źle. O tym, że zrozpaczona influencerka straciła, nie wiem, możliwość w ogóle życia, bo nic innego poza Instagramem nie umie, o tym, że ktoś czegoś nie sprzedał, o tym, że to żebrak, cebulak, cwaniak, że cała ta branża to jest bańka, wydmuszka, że to jest wszystko żałosne, że to są darmozjady, że oni nic nie potrafią, że są słupy reklamowe i bardzo polecam lekturę na, nie wiem, komentarzy na wirtualnych mediach, gdzie w zasadzie wszystkie komentarze są dokładnie takie. I oczywiście influencerzy tutaj, że tak powiem, nie pozostają dłużni, bo te posty, które są Najczęściej właśnie pożywką dla mediów plotkarskich, one są prawdziwe, gdzie influencerka pokazuje, że tak, to jest blender, który zabieram na swój każdy trening i, i zawsze jak idę w pole, w zboże, to zabieram ze, swoją, ze sobą blender, żeby a nuż świeżo znalezione malinki tam zblendować i takich postów jest dużo. Są też takie posty pewnie doskonale wam znane, gdzie influencerka na każde wyjście na plażę zabiera ze sobą płyn do płukania, czy nawet takie grubsze akcje, gdzie influencerka potrafi napisać, że Dzień Matki to co prawda smutny dla niej dzień, bo jej mama zmarła, ale na pewno byłaby przeszczęśliwa, gdyby dowiedziała się, że w C C C jest promocja na trzydzieści procent na buty. I to też są prawdziwe posty. No i jest też strona finansowa tego medalu i tego, jak się o influencerach często mówi. Było o adfrodzie bardzo dużo wśród influencerów. Tam była cyfra, że rynek dzisiaj jest wart jakieś piętnaście miliardów dolarów, szacowana wartość. Inne dane mówią, że jakieś osiem i pół, z czego piętnaście procent to są wydatki na totalne fejki, na fraud i, i na boty i na w zasadzie wyrzucone pieniądze totalnie w błoto, które nigdy do nikogo nie, nie przekonwertowały na żaden realny efekt. No i ja bym chciał wspólnie z wami trochę zastanowić się w takich trzech miejscach i w trzech obszarach, jak trochę się ogarnąć w tym świecie i się w nim poruszać, żeby trochę ukrócić te zjawiska, zrozumieć ten świat, no i sprawić, że nawzajem my sobie nie tylko zaufamy, ale że to faktycznie będzie działało. No i pierwsza rzecz to jest relacja agencja i klient, czyli jak przychodzi klient do agencji albo do platformy i on kupuje kampanię influencer marketingową. I co taki klient najczęściej kupuje i za co on płaci, szczególnie na platformach, a już zupełnie jeśli chodzi o Instagram. On kupuje najczęściej dwie podstawowe rzeczy: zasięg i tak zwany engagement, czyli wszystkie lajeczki, komentarze i zaangażowanie tych widzów. No i tu się pojawia pewien pierwszy bardzo istotny problem, bo jak on kupuje zasięg, to co on właściwie dostaje? W dziewięćdziesięciu procentach przypadków najczęściej dostaje tak zwany fanbase, szczególnie na Instagramie, czyli liczbę followersów, liczbę fanów, liczbę obserwujących. To jest jakaś super istotna zmienna, która wpływa na to, ile warta jest, ile kosztuje współpraca z influencerem. Jak ktoś jest, zaraz wam powiem czemu trochę ciut mądrzejszy, no to już patrzy bardziej na zasięgi, czyli na impresje i to, jakie zasięgi generuje dany influencer. Ale to też nie jest do końca takie proste. No i pierwsza rzecz. Czy to jest aby na pewno słuszne podejście, żeby patrzeć na followersów jak na C P M, jeszcze najlepiej ich sumować i twierdzić, że jak, e, współpracowaliśmy z pięcioma influencerami po milion influencerów każdy, to dotarliśmy do pięciu milionów followersów. Nasza sieć ma dwieście milionów subskrypcji w Polsce. Myślę, że już sobie możecie odpowiedzieć na to pytanie. E, oczywiście wiemy o tych subskrybentach i takie analizy na tej ogromnej próbie naszych youtuberów robiliśmy, że subskrybenci w porównaniu ze zwykłymi ludźmi oglądają dłużej treści wideo na YouTubie, e, u youtuberów, generują faktycznie masę interakcji społecznościowych. Możemy pewnie wnosić, że to oni chętniej angażują się we wszystkie nasze akcje, które ustami influencerów przekazujemy widzom. Przyjdź na event, kup, przetestuj, e, przejdź na stronę i tak dalej, i tak dalej.
Ale to nie jest zasięg. To nigdy nie był zasięg. Jak podzieliliśmy średnią liczbę wyświetleń przez liczbę subskrypcji na kanale, to ten współczynnik jest jakiś taki zero przecinek cztery. No i wiemy to o naszych fanpage'ach, wiemy to o naszych fanach, wiemy to o followersach, wiemy to o subskrybentach, a czasem niektórzy klienci kupują jeszcze zsumowanych followersów tak, jakby to był zasięg. No dobra, a co jak mamy mądrzejszego klienta, który kupuje jednak faktycznie em, impresję, zasięg liczony właśnie w taki sposób? No to też zależy, jak te impresje są liczone. No bo e, możemy mieć influencera, który w totalu, w sumie ma masę, miliardy wyświetleń, ale dlatego, że miał trzy świetne, wystrzałowe, e, pojedyncze publikacje, które tak obiegły świat, a średnia jego liczba e, wyświetleń nie do końca jest aż tak ogromna, albo z drugiej strony kogoś, kto nigdy nie rozbłysnął na całą Polskę, ale ma bardzo wysoki średnią liczbę e, wyświetleń i dotarcia. Mamy też oczywiście dotarcie w różnych grupach docelowych. No i teraz jeżeli współpracujemy z instamodelkami, które mają miliony followersów, no to ja idę o zakład, że w większości i to pod dziewięćdziesiąt procent ich obserwujący to są mężczyźni. A co one reklamują najczęściej? Kremy, kosmetyki, produkty dla kobiet i wszystko, co dla, do kobiet jest skierowane. No i trzecia rzecz, która bardzo różnicuje platformy między sobą, to jest ile te impresje, te wyświetlenia trwają. Widzieliście już, że wśród youtuberów to potrafi być ponad pięć minut. I teraz zupełnie co innego jest, kiedy mamy influencera, który średnio jest oglądany przez trzy, pięć, siedem, piętnaście sekund, a zupełnie co innego, kiedy jakiś influencer prowadzi, nie wiem, nawet podcasty i średni czas, jaki widzowie z nim spędzają, potrafi wynosić po kilkadziesiąt minut. To są zupełnie, zupełnie różne rzeczy. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, która jest bardzo często istotną składową każdej wyceny influencera, a już szczególnie na Instagramie, bo w ogóle utarło się jakoś tak, że jak mówimy influencerzy, to większość osób ma przed oczami instagramerów, no to tam jest liczba lajków i komentarzy, albo ten magiczny engagement rate, czyli liczba interakcji, suma podzielona przez zasięg i to najczęściej jeszcze właśnie wyrażony w followersach i to jest ten magiczny engagement rate, jak bardzo angażujący jest influencer. Tylko słuchajcie, może jest wśród was ktoś, kto ma dane, które udowadniają jakąkolwiek korelację pomiędzy engagementem w social media, tym zaangażowaniem influencerów, a jakimkolwiek R O I. Bo przyznam wam szczerze, że przekopałem cały internet i masę badań i ja takich danych nie znalazłem. Znalazłem masę poradników, jak ten engagement zwiększać. Wiecie dlaczego? Dlatego, że reklamodawcy na to patrzą. Dlatego, że więcej dostaniesz hajsu na Instagramie, jak jesteś influencerem, to zwiększaj engagement rate. Dlatego influencerzy kupują lajki. Po co mieliby kupować lajki, jeżeli nikt za to nie płaci? Dla twórcy treści no, engagement rate jest ważny. Im więcej ma lajków, komentarzy, tym bardziej algorytm widzi, że może to trzeba polecać, może to jest fajna treść. Ale dla reklamodawcy powiem wam, że znalazłem kiedyś nawet taki związek engagement rate'u z R O I z kampanii, tylko problem polega na tym, że on był odwrotny.
I przeanalizowaliśmy kiedyś różne kategorie naszych twórców i naszych wideo i tam youtuberki beauty, przynajmniej jakieś jedenaście tysięcy tych filmów. I tam youtuberki beauty okazało się, że na YouTubie mają najniższy engagement rate ze wszystkich, spośród wszystkich innych kategorii, ale najwyższe R O I. Sprzedaż na kosmicznym poziomie wszystkich produktów. Więc to, co ja bym sugerował, to w ogóle wy-, wyrzucić do kosza te miary, e, albo brać je pod uwagę jako pomocnicze przy innych rzeczach, ale jeżeli jesteśmy marką offline i sprzedajemy w offline, no to czas, ten efektywny czas kontaktu z naszą marką, którą generuje influencer, no powinien być dla nas najważniejszy, no bo to jest jakościowy kontakt z komunikatem reklamowym, a jeżeli jesteśmy e-commerce'em, no to konwersje, czy to są swipe'y na Instagramie, czy to są kliknięcia w link, czy w kartę, czy w ekran końcowy na YouTubie, jeżeli przekierowujemy na naszą stronę czy nasz kanał, no to to jest miara zaangażowania, czyli czas albo konwersje powinny być brane pod uwagę do engagementu, czyli tego, jak zaangażowany jest widz, a nie tylko to, ile lajeczków czy komentarzy oni generują. No i powiem wam, że to jest problem dość powszechny i dość poważny. To wcale nie jest takie banalne, bo taki Forbes, publikując kilka tygodni temu ranking najbardziej wpływowych Polaków w internecie, jakie zmienne wziął pod uwagę? No wziął sobie popularność, popularność, która była liczona jako suma lajków, komentarzy i udostępnień, z różnymi wagami, ale ciągle to była suma po prostu e, tych interakcji, liczbę fanów ze wszystkich kanałów, nie średni zasięg publikacji, po prostu sumowaną liczbę fanów e, i ostatnią rzecz, czyli znowu zaangażowanie, ale nie licząc tam w ogóle żadnych wyświetleń, żadnych klików, e, czy w ogóle czasu e, oglądania. Więc pierwszy mój taki postulat, e, jeżeli wiemy, że największe źródło fraudu wśród influencerów, i to wiecie z poprzedniej prezentacji, to są kupione lajki czy followersi, no to może my po prostu nie kupujmy followersów jako zasięg, lajków jako święty graal w ogóle influencer marketingu, czy samych impresji, jak nie mamy pojęcia, w jakim one są targecie, czy ile one trwają. I to jest rzecz numer jeden, którą wam bardzo bym sugerował. Nie tyle zweryfikowane dane, co relevantne dane, te, które faktycznie o czymś świadczą. Druga rzecz, i tu już mi się wydaje trochę prościej, ale to prościej do opowiedzenia, trudniej do wdrożenia. Kiedy agencja czy platforma kupuje coś u influencera, czy klient bezpośrednio z nim pracuje, no i dochodzi do tego, że influencer coś opublikował faktycznie, ale, ale nie na tym kanale opublikował. I takie sytuacje się zdarzały, że influencer myślał, że w ogóle mowa o innym jego koncie, że po tygodniu to usunął, co opublikował, że najpierw opublikował nasz content, a tydzień później konkurencji, że chce dodatkowy hajs nagle e, owstrętny on za to, że my chcemy promować ten post, dlaczego on chce za to pieniądze jeszcze dodatkowo, albo że to nie działa, bo przecież zrobiliśmy lokowanie produktu, a nic nam na sprzedaży nie drgnęło. No to słuchajcie, tutaj jest apel, tak jak mówię, prosty, jeśli chodzi o e, opowiedzenie, ale trudny do wdrożenia na całym rynku.
Ale rozwiązanie tego problemu wymaga w końcu wprowadzenia jasnych i precyzyjnych standardów. Co to znaczy lokowanie produktu? Gdzie ono jest? Jak długo ono trwa? Czy ono jest pasywne, czy aktywne i co to znaczy? Co to znaczy odcinek dedykowany? Tak? Po, po, po naszemu dedyk. Co osoba coś innego przez to rozumie? Co to znaczy, nie wiem, program ambasadorski czy akcja Hero i jakie inne świadczenia my od tego influencera możemy wyciągnąć? Wiecie, dlaczego to jest ważne? Bo zrobiliśmy sobie mapę wszystkich usług, jakie świadczą nasi youtuberzy. W sensie, co marka może od nich kupić. Wyszło nam tego około stu dwudziestu. stu dwudziestu różnych świadczeń, które dzisiaj influencer może sprzedać, sprzedać marce i oczywiście permutacje tych świadczeń, no to są idące w milionach, jeśli nie w miliardach. Więc to, co ja bym proponował, żeby to nieporozumienia i ten rosnący brak zaufania ukrócić, to są jasne i precyzyjne standardy tego, jak my współpracujemy. No i rzecz numer trzy, czyli kiedy klient rozmawia już z influencerem i to, jak bardzo przekłada się to na wiarygodność influencera i to, jak już jest on odbierany przez swoich widzów. I tu, słuchajcie, niestety też byłem świadkiem wielokrotnie tego, jak zaufanie do influencera było niestety często z winy klienta rujnowane zupełnie. Bo niestety bardzo często jest pokusa, żeby pomieszać konwencje. Pomieszać konwencję to znaczy zrobić piękną reklamę na kanale influencera. Wiecie, to się nie uda. YouTuberzy poruszają się w tak zwanej konwencji dokumentalnej. Znaczy ludzie oczekują pewnej konwencji, pewnej formy, wierząc i widząc, że to, co się dzieje, jest naprawdę, a YouTuber opowiada, teraz zobaczymy, teraz sprawdzimy, teraz razem coś przeżyjemy wspólnie, mają poczucie wspólnego doświadczenia. Jak my zaczniemy tam wrzucać nasze piękne tagliny, packshoty, beauty shoty i wszystkie inne piękne polskie słowa, to widz czuje, a i to jest zbadane, po prostu autentyczną złość. I teraz można zrobić dobrą reklamę z influencerami i można dobry zrobić świetny content u influencera, no ale nie można mieszać tych konwencji. Druga rzecz to jest zapominanie o tym, że z każdej współpracy, oprócz tego, że wygrać na tym musi i marka, i youtuber, wygrać muszą także jego widzowie. Znaczy widz musi mieć poczucie korzyści, że ta współpraca mu coś przyniosła. No i trzecia rzecz, ja byłem kiedyś raz, raz dosłownie jako influencer mogłem się poczuć, bo jedna z marek zapłaciła mi za to, żebym opublikował coś na swoim LinkedInie. Zrecenzował treść jakiegoś artykułu i opublikował to na swoim LinkedInie. Ja już wtedy odczułem na swojej skórze, jak dostałem kolejną wersję poprawionego przeze mnie, znaczy mój tekst, który wysłałem jako propozycję, oni mi odesłali z poprawkami, no to ja wiedziałem, że ja bym tak nie powiedział, ja bym tak nie napisał. I niestety to się bardzo często dzieje, że jak widzowie mają poczucie, że influencer nie jest do końca autorem tych słów i on by tak nie napisał, czy ona, no to wiarygodność do tego influencera, tak wiarygodność tego influencera leży.
Więc wiemy z różnych badań i z różnych naprawdę też z case'ów, że natywny format, czyli dopasowanie do tego formatu jest kluczowe. Wiemy też, że wartość dla widza jest kluczowa i są jeszcze dwie bardzo ważne rzeczy, które podnoszą wiarygodność całego komunikatu. Pierwsza to jest pokazanie produktu w użyciu i to nawet jak ktoś wie, że to jest materiał sponsorowany, ale widzi, że produkt działa i przynosi realne efekty, to to jest dla widzów wiarygodne. I druga rzecz, która budzi dużo kontrowersji, czyli czy powinniśmy oznaczać, że to jest płatna współpraca. Otóż tutaj badania mówią, że jeżeli widz lubi danego influencera albo lubi daną markę, to oznaczenie współpracy i wprost powiedziane to jest opłacone, podnosi wiarygodność i lubienie w ogóle tego kontentu, ale odwrotnie jest, kiedy ktoś nie lubi danej marki albo danego influencera, no to wtedy on jest jeszcze bardziej wkurzony, że nie dość, że typa nie lubi albo tej marki, to jeszcze mu płacą i jeszcze mi się tu wtrynia z reklamą. Więc tutaj, szczególnie jeżeli jesteśmy na kanale influencera i zakładamy, że jednak oglądają go ludzie, którzy go lubią, należy oznaczać tę współpracę. A wiecie, co działa jeszcze lepiej niż powiedzenie wprost, że to jest opłacone? Uzasadnienie, dlaczego ta marka pracuje z danym influencerem. I słuchajcie, jak tak zaczniecie podchodzić do kampanii, to okaże się, że można zrobić spot, dosłownie spot reklamowy z udziałem influencerów i wyświetlać go jako reklamę, gdzie komentarze to jest po prostu no, kozak, sztos, wow, ale to jest super, cieszę się, że takie marki wspierają twój kanał i że z nimi współpracujesz. E, kampania I N G Zdalni do pomocy, gdzie to jest typowy spot sklejony z nagrań influencerów, nagrodzony swoją drogą kilka dni temu e, Mix Awards na I A B, e, gdzie też ludzie kochają tę reklamę. Gdzie piszą sami o tym, jak bardzo lubią tę reklamę. Możemy mieć również takie współpracę, gdzie jest bardzo jasno uzasadniona współpraca influencera i marki. I tutaj na przykład Diageo i kampania informująca o skutkach picia alkoholu z przeróżnych stron. To też ludzie wiedzą, dlaczego marka pracuje akurat z tymi influencerami. No i twierdzą, że to jest mądre, że to jest interesujące, że to jest potrzebne, że trzeba o tym rozmawiać i że to jest przedstawione w takiej formie, że oni żałują, że tego nie ma w telewizji, w szkołach, na uczelniach i że dlaczego w takiej formie to nie jest prowadzone gdzie indziej. No i ostatnia rzecz, kiedy mamy proste naprawdę rzeczy, banalne kreacje, gdzie influencerki pokazują produkty w użyciu. To nie tylko jasno zmierzone R O I mamy z tego, ale komentarze, które tam się pojawiają. Kod już działa, pierwszy raz tak szybko kupiłam polecany produkt, nie wiem, co mnie naszło, nawet nie dooglądałam, zapauzowałam, kupiłam i dopiero dokończyłam oglądać. Kto, coś na to odpisuje, tak, błaha, ja tak samo. Tak, to jest jakiś szał zakupowy, mimo że wszyscy wiedzą, że to jest A, opłacone, B, influencerka właśnie, że dostaje za to pieniądze, ale to ciągle jest dla nich wiarygodne, bo oni widzą produkt w użyciu. Więc jeżeli my pozwolimy influencerom robić swoją robotę, czyli angażować i docierać do swoich widzów, no to to może przenosić takie efekty. I słuchajcie, ja na sam koniec mam dla was prosty apel.
Ten świat się nie zmieni. To znaczy te trendy się nie odwrócą, one będą tylko przyspieszać. YouTuberzy będą mieli coraz bardziej znaczącą rolę, digital video również, więc to się na pewno nie zmieni, więc my się musimy nauczyć funkcjonować w tym świecie, wzajemnie ze sobą dogadywać. Dlatego to, co bym wam, o co was, nie wiem, prosił, apelował i taka moja rada może z całej tej prezentacji. Zweryfikowane dane, tak, ale relevantne dane, te, które mają faktycznie znaczenie. Jeżeli świadczenia, to precyzyjnie uspójniony aparat pojęciowy i sprofesjonalizowane standardy. No i rzecz numer trzy, zaufanie do tego, że skoro ci ludzie żyją z uwagi, którą poświęcają ich odbiorcy, no to oni to faktycznie potrafią robić. Bez tych trzech rzeczy to po prostu nie będzie działać. Bardzo wam dziękuję.